Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym już webinarium z cyklu Gry w edukacji. Ja nazywam się Weronika Andrzejewska i razem z koleżanką Michaliną Wilkowską reprezentujemy wydawnictwo edukacyjnych gier planszowych Science Boards. Dzisiaj razem z wydawnictwem MAC mamy przyjemność przedstawić Państwu kolejną już grę z cyklu gier do geografii. Będzie to gra o naszej planecie. Gra stanowi podsumowanie trzeciego już działu z geografii, z materiału do klasy piątej. Jest to dział Lądy i oceany na Ziemi. I w tym krótkim webinarium chciałybyśmy Państwu przedstawić zasady gry oraz wskazówki dla nauczyciela, także zapraszamy do wysłuchania.
W poprzedniej grze, tak jak już Weronika wspominała, mieliśmy do działu pierwszego i drugiego. Poprzednia gra polegała na tym, że będziemy wyszukiwać różne elementy. W tej grze o naszej planecie będziemy również szukali różnych elementów, które są na kartach poszukiwacza. Natomiast posiłkujemy się mapą świata tym razem. Zestaw do gry o naszej planecie zawiera 36 kart poszukiwacza do losowania przez prowadzącego grę w celu właśnie wyszukiwania elementów na planszy. Po jednym elemencie w każdej rundzie i w jednej grze używamy 6 różnych kart. Do wyboru mamy 36, także na początku nauczyciel może sobie wybrać te, które uważa, że jego uczniowie są w stanie wyszukać na tej mapie. Są to między innymi oceany, zwrotniki, różne elementy, o których się uczyli w trakcie roku i dotyczące właśnie też tego działu. Mamy 36 kart z pytaniami, które należy powycinać i posiada je prowadzący grę. Mamy również 42 karty kontynentów. Każda z grup otrzymuje 7 różnych kontynentów na początku gry. Przewidzianych jest dla 6 różnych drużyn gra. Dlatego jeżeli uważacie, że wasza klasa jest mniej liczna lub będziecie mieli mniej grup, możecie wyciąć oczywiście mniejszą ich ilość. Tak, żeby po prostu każda drużyna miała ich 7. Mamy też 30 żetonów z kompasem, z których możecie skorzystać z poprzedniej gry. One są dokładnie takie same. Mieliście je w waszych pakietach, które dostaliście od wydawnictwa MAC razem z planszą, dlatego możecie się posiłkować dokładnie takimi samymi. No i kartę odpowiedzi, która jest również do ściągnięcia ze strony wydawnictwa.
Tak prezentuje się plansza. Jest to plansza z mapą świata. Mamy na niej kilka elementów, to znaczy nie jest wszystko opisane na tej mapie. Jest ona podpisana w taki sposób, że mamy tutaj legendę. W legendzie jest tylko częściowa informacja o poszczególnych elementach. Najwięcej w sumie informacji jest o kolorach, czyli tu mamy różne krajobrazy, dzięki czemu uczniowie nie muszą ich znać na pamięć, mogą się posiłkować właśnie kolorami. Mamy też różne trasy podróżników i granice stref klimatycznych. Tutaj strefy klimatyczne są do zapamiętania przez uczniów, natomiast trasy wybranych podróżników są najważniejsze trzy, które powinny też być omówione w klasie piątej i gdzieś tutaj można się posiłkować również podręcznikiem. Celem gry, tak jak w poprzednich pozostałych grach, mieliśmy na celu właśnie tutaj utrwalenie znajomości pojęć dotyczących map o różnej treści i wykonywanej w różnej skali poprzez wyszukiwanie obiektów. Gra, tak jak już Weronika wspominała, jest oparta na podsumowaniu wiadomości z trzeciego działu Lądy i Oceany na Ziemi z podręcznika do geografii wydawnictwa MAC do klasy piątej. Celem gry jest ćwiczenie umiejętności posługiwania się mapą poprzez wyszukiwanie właśnie elementów oraz odpowiadanie na pytania z quizu, które dotyczą podsumowania tego działu. A celem rozgrywki jest uzbieranie jak największej ilości żetonów kompasu. <clears throat> W jaki sposób przygotować się do gry? Gra jest w większym formacie, to znaczy należy ją rozłożyć w widocznym miejscu. W grze nie będziemy musieli na tej mapie nic kłaść, więc można ją nawet przywiesić tak, żeby wszystkie drużyny widziały dokładnie mapę. Możemy ją przywiesić na tablicy poprzez magnesy. Możemy ją również rozłożyć tak, żeby wszyscy mieli do niej dostęp. Tutaj mamy zaprojektowane w taki sposób legendy, że z każdej strony widać je bardzo dobrze. Możemy też sobie rozłożyć karty z pytaniami. One są do dyspozycji prowadzącego grę wraz z kartą odpowiedzi, dlatego nie muszą też gdzieś tam leżeć na środku. No i tak jak mówiłam, gra jest przeznaczona dla 6 drużyn. Dzielimy klasę na te 6 drużyn, może być oczywiście ich mniej. W drużynie średnio optymalnie może być od 4 do 5 osób. Każda grupa otrzymuje 7 kart kontynentów. No i prowadzący wybiera 6 kart poszukiwacza, może sobie wybrać przed lekcją, żeby się z nimi zapoznać. Karty poszukiwacza wyglądają w taki sposób, że z jednej strony mamy też odpowiedzi, dlatego karty poszukiwacza są u prowadzącego grę, nie pokazujemy ich uczniom. No i przygotowujemy również żetony kompasu, które są taką nagrodą dla naszych uczniów i oni muszą je pozbierać.
W tej grze mamy dwie fazy rozgrywki. W jednej rundzie mamy fazę poszukiwania i fazę quizową. Faza poszukiwania, tak jak w poprzednich grach, polega na tym, że wyszukujemy poszczególne elementy i drużyny je poszukują. Natomiast faza quizowa polega na tym, że odpowiadamy na pytania, czyli drużyny, które poprawnie zdefiniowały położenie kontynentów w tym przypadku, będą mogły przejść do fazy quizowej i zgarnąć właśnie cel, czyli swoje żetony. W fazie poszukiwania prowadzący grę wybiera właśnie kartę poszukiwacza. Może być to na przykład zwrotnik raka, nie pokazuje jej uczniom. Odczytuje szukany element, czyli tutaj właśnie mówi zwrotnik raka, i uczestnicy gry w swoich drużynach mają określony czas na odłożenie kontynentów, przez które w tym wypadku przebiega na przykład zwrotnik raka. Drużyny ze swoich kart, 7 kart kontynentów, odkładają te, przez które uważają, że zwrotnik raka przechodzi, przebiega. Tutaj w tym przypadku będzie to Azja, Afryka i Ameryka. Jeżeli wszystkie drużyny już wybiorą swoje karty kontynentów, wtedy w pewnym momencie drużyny pokazują na znak prowadzącego, odwracają swoje odpowiedzi i pokazują reszcie grupy, w jaki sposób zaznaczyli swoje kontynenty. Prowadzący weryfikuje poprawność odpowiedzi drużyn, może się posługiwać swoją kartą poszukiwacza, na której jest specjalny tutaj karton odpowiedzi, to znaczy mamy specjalne kropki, które tak jak kolory na kartach kontynentów odpowiadają poszczególnym kontynentom, czyli jeżeli wybrali oni Azję, Afrykę i Amerykę Północną, to właśnie na tej karcie poszukiwacza będziemy mieli zaznaczony żółty, brązowy i ciemnozielony, taki jak na kartach kontynentów. Drużyny, które poprawnie dokonały poprawnego wyboru kontynentów, przechodzą do drugiej fazy rozgrywki. I tutaj, tak jak w poprzednich grach było ograniczenie do 3 drużyn, które przechodzą do kolejnej fazy, tak tutaj mogą wszystkie drużyny przejść, jeżeli wszystkie poprawnie odpowiedzą na to poszukiwanie. Każda drużyna odpowiada na jedno pytanie. Drużyny odpowiadają w taki sposób, w jaki siedzą na przykład, lub w jaki sposób były wylosowane w poprzedniej grze, czyli w kolejności alfabetycznej. Tutaj dajemy dosyć dużą dowolność, jeżeli chodzi o kolejność odpowiadania na pytania. Pytanie możemy również dać uczniom do ręki, żeby mogli sobie przeczytać, mieli szansę na zastanowienie się, a kartę odpowiedzi ma prowadzący grę, więc tutaj jakby odpowiedzi są zakryte. Za każdą poprawną odpowiedź drużyna otrzymuje żeton, no i to jest jakby koniec pierwszej rundy. Kolejna runda wygląda tak samo, czyli mamy najpierw fazę poszukiwania, później fazę quizową. Takich rund jest 6 w całej grze.
I o wygranej decyduje ilość zebranych kompasów. Jeżeli na przykład drużyny nie chcą remisować, czyli jeżeli zdarzy się taki przypadek, że nie będą chcieli, będą chcieli, żeby jedna drużyna wygrała, można zrobić dogrywkę, więc można przygotować sobie kolejne karty poszukiwania. I tutaj już mogą być to trudniejsze karty według uznania właśnie nauczyciela, waszego uznania i możecie im zadać dodatkowe pytanie, za które od razu za samo poszukiwanie mogą zdobyć taki dodatkowy żeton kompasu. Tu jeszcze Weronika opowie o naszych wytycznych dla nauczyciela, które również są załączone w materiałach wydawnictwa MAC do tej gry.
Tak, to są takie, <clears throat> powiedzmy, wiadomości techniczne, które mogą być przydatne na początku, zanim jeszcze przeprowadzimy rozgrywkę na lekcji. Jeżeli już wcześniej Państwo mieli do czynienia z grami, to będzie to takie, powiedzmy, przypomnienie, ewentualnie takie dodatkowe informacje związane z tą konkretną grą numer 3, do tego trzeciego działu. Natomiast jeżeli pierwszy raz Państwo korzystają, to można się bardziej szczegółowo zapoznać. Tutaj po pierwsze przygotowaliśmy takie informacje dotyczące przygotowania do zajęć i zapoznania się z materiałami, czyli tego, żeby jednak wszystko sobie przed lekcją dokładnie przeczytać, zapoznać się z tymi materiałami, które są potrzebne do konkretnej gry, co przygotować, w jaki sposób, które elementy można na przykład sobie powycinać, zalaminować, żeby starczyły na dłużej, na przykład karty z pytaniami. Jak przygotować salę lekcyjną do gry, to co Michalina już wspomniała, na przykład można wykorzystać magnesy do zawieszenia planszy, niekoniecznie musi ona leżeć na stole. Dodatkowo może być też takie słowo, mamy też takie słowo wstępu, z którego mogą Państwo skorzystać, czyli jak w ogóle, od czego w ogóle zacząć taką lekcję, jeżeli nie wiemy, nie mieliśmy wcześniej do czynienia z takimi materiałami dydaktycznymi, z formą lekcji w postaci gry. No to tutaj mamy taką propozycję, jak taką lekcję rozpocząć. Później mamy też informacje o etapach przeprowadzenia lekcji, czyli omówienie zasad, przydzielenie funkcji uczniom, w zależności od tego, kto jest w jakiej grupie, kto ma pełnić właśnie jaką funkcję, przydzielenie materiałów niezbędnych do realizacji. Później mamy etap wykonawczy, podsumowanie i ewaluację, czyli wszystkie właściwie elementy całej lekcji. No i w czwartym punkcie mamy taką informację też dla uczniów o podsumowaniu w formie gry, to znaczy Państwo mogą w ramach oczywiście no, własnego wyboru, jeżeli Państwo chcą, przeprowadzić taki element grywalizacji, czyli można w jakiś sposób zbierać punkty, to znaczy uczniowie mogą zbierać w jakiś sposób punkty, żetony, pieczątki podczas na przykład całego roku czy semestru, Grając właśnie nie tylko w jedną z tutaj z przygotowanych gier, ale w kilka, na przykład w dwie albo grając kilkukrotnie, no różnie można to przeprowadzić. Jest to wtedy taki element grywalizacji, czyli przez cały semestr albo przez cały rok zbieramy właśnie jakieś pieczątki, elementy, punkty, no i na końcu no, mamy jakąś gratyfikację w postaci oceny, w postaci podwyższenia oceny, czy jeszcze można inaczej się z uczniami na to umówić. I dodatkowo też w tych wytycznych dla nauczyciela znajdziemy różnego rodzaju jeszcze takie wskazówki, jak ta na przykład plansza może być wykorzystana, to znaczy, bo samą planszę możemy wykorzystać po prostu jako mapę, czyli niekoniecznie musimy korzystać z tego materiału tylko w trakcie gry, w trakcie podsumowania, natomiast zaznajomić uczniów z tą grą, z tą mapą można już dużo wcześniej, wykorzystując właściwie obie strony tej planszy, bo ona jest dwustronna, podczas lekcji. Żeby zaznajomili się z tymi kolorami, z kontynentami, czy jeżeli chodzi o drugą stronę planszy, to z tym, co jest odpowiednio na tej mapie drugiej. Także mamy nadzieję, że tutaj te wytyczne będą pomocne. Dziękujemy Państwu bardzo za wysłuchanie tego webinarium i zapraszamy do kolejnego.